Wydawnictwo Pomoc przedstawia Katarzyna Sosnecka o świętych niedoskonałych dla dużych i dla małych. Część druga. Święta Edyta Stein. Na imię miała Edyta. A kim była, ktoś zapyta. Już spieszę wam odpowiedzieć, bo warto coś o niej wiedzieć. Urodzona w październiku, miała rodzeństwa bez liku. Choć sporą mieli gromadę, tylko siedmiu dało radę w tej rodzinie się wychować i życia smaku próbować. Pan Zygfryd, tata Edyty, przedsiębiorca znakomity, zmarł tuż po jej urodzeniu, ku wielkiemu zasmuceniu mamy dziewczynki Augusty. Odważnie się tym, z tym zmierzyła i sama firmę poprowadziła. Zajęła się interesem, by budżet nie został pusty. Jako sześciolatka Edyta świat nauki z radością wita. W szkole zdobywa świetne stopnie. Parę lat później, niebezpowrotnie, wyjeżdża do siostry z Wrocławia. Tam jej wiara znacznie się osłabia. Nie ma jej w mieście przez osiem lat, a gdy znów wraca, dzieje się tak, że mówi: nie wierzę w Boga, chociaż jej bliskim wiara wciąż droga. tysiąc dziewięćset jedenasty rok to dla Edyty kolejny krok. Z super stopniami zdaje maturę i w wykształceniu pnie się wciąż w górę. Idzie na studia filozoficzne, prowadzi wtedy badania liczne, by szukać prawdy, bo, jak mawiała, gruntownie sprawdzić wszystko musiała, inaczej temu nie uwierzyła. Taka to właśnie Edyta była. Lecz nagle przyszedł czas niespokojny. Naukę przerwał jej wybuch wojny. Pierwszej światowej, czy o niej wiecie? Zapewne jeszcze ją odkryjecie, lecz teraz wróćmy do naszej świętej, rannych i chorych losem przejętej na tyle mocno, że pomagała i pielęgniarką dla nich została w Czerwonym Krzyżu, znanym na świecie. Wy też się kiedyś o nim dowiecie. Niestety sama nie domagała i służbę chorym rzucić musiała. Wciąż się uczyła, choć była chora. Poznała nawet raz profesora, zdobyła przy nim tytuł doktora. Husserl, bo tak się ten pan nazywał, wśród swych studentów wyjątki skrywał. Miał ucznia Romana Ingardena. Pod jego wpływem Stein się przemienia, poznaje nauki katolickie, przyjmuje sakramenty wszystkie. Przede wszystkim Chrzest Święty. W jej życiu to przełom niepojęty, a przemieniła ją tylko chwila i dzieła Teresy z Avila. W klasztorze świętej Magdaleny Edyta, którą poznajemy, prowadziła kursy szkoleniowe, łącząc też z nimi sprawy duchowe. Później, mój drogi przyjacielu, Edyta wstąpiła do Karmelu, klasztoru znanego wśród wielu. Odtąd Edytą być już przestała i Benedyktą się nazywała. Od krzyża, bo jak sama mawiała, w ten sposób do Pana się zbliżała.
Potem przez Niemców aresztowana i razem z siostrą na śmierć wydana, zakończyła swą ziemską drogę. Cóż jeszcze o niej dodać tu mogę? Poświęć mi proszę jeszcze chwilę, bo może dodam tylko tyle, że napisała wielkie dzieło, które swą treścią w mig zasłynęło. Wiedza krzyża tytuł nosi, a przeczytać je wręcz się prosi. I na koniec, młodzieży kochana, Edyta była kanonizowana przez wśród Polaków ukochanego świętego Jana Pawła drugiego.